Witajcie, moi drodzy. Jestem dzisiaj w Niemczech, we Frankfurcie, podczas targów rowerowych Eurobike dwa tysiące dwadzieścia pięć. Od rana jeździmy na rowerach, testujemy różne typy silników, przekładni. W najbliższą niedzielę powstanie o tym fajny materiał, gdzie to wszystko podsumujemy. Również opowiemy troszeczkę o układach hamulcowych, o układach przeniesienia napędu. E, Jeszcze dzisiejszy dzień przed nami i jutrzejszy. Także ja Was już serdecznie zapraszam w najbliższą niedzielę na publikację filmu, e, tutaj z targów z Niemiec. No, targi są przeogromne, będziemy tutaj, e, dwa dni tutaj nie przejeździmy, nie przechodzimy wszystkiego, żeby to wszystko zobaczyć, ale te targi są po prostu przeogromne. E, I zainteresowanych oprócz materiału w niedzielę zapraszam na, e, naszą imprezę e, Bezpieczne wakacje na rowerze w Zebrzydowicach, gdzie, by mieli, gdzie będziemy mieli czterdzieści różnych rowerów elektrycznych do testowania. Będzie fajna gastronomia pyszna, e, będą fajne atrakcje. E, zobaczcie sobie nasze wydarzenie, które utworzyliśmy na Facebooku i zapraszamy do Zebrzydowic. Trzymajcie się, cześć!